Cześć, witajcie na kanale emigrandaTV. Dzisiejszy film jest związany z pytaniami, jakie nieraz dostaję na temat tego, skąd ja dość dużo wiem na temat mojego miejsca zamieszkania, okolicy i w sumie też paru innych miejsc, które odwiedziłem. Dlatego dzisiaj, w sumie nie dzisiaj, tylko jutro <laughs> pojedziemy razem na wycieczkę. Wycieczkę rowerową, na której Wam pokażę, jak to mniej więcej wygląda z mojej strony. Chce mi się jutro pojechać na tereny raczej płaskie, też ze względu na pewną wygodę nagrywania. Więc z perspektywy miejsca, w którym aktualnie mieszkam, oznacza to na przykład Pustać Luneburską. No i jeśli już zdecyduję, gdzie mniej więcej chcę jechać, no to trzeba wymyślić tą wycieczkę i się przygotować. Wymyślanie trwa w zależności od tego, jak daleko jadę, jak poważna to jest wycieczka, od kilkunastu minut do <laughs> kilku godzin. Ale chodzi przede wszystkim o pomyślenie, jak mam tam dojechać, co mogę zobaczyć, jaką trasą przejechać. Korzystam z kilku różnych serwisów w tym celu. Moimi ulubionymi mapami są mapy z serwisu mapy.cz. To jest taki czeski serwis dostępny też w języku polskim i umożliwia on bardzo fajnie planowanie wycieczek, chociażby rowerowych. Następnie sobie przeglądam też jakieś strony turystyczne regionu czy Wikipedię, żeby zobaczyć, czy nie przegapiam czegoś ważnego, żeby znaleźć jakieś punkty zaczepienia dotyczące historii. I jak już to ustalę, to zostaje mi tylko przygotować plecak, do którego włożę jakiś napój, jakiś baton na kryzys energetyczny, czy jakąś zrobię sobie kanapkę. Wezmę koszulkę na przebranie, czy też coś na deszcz, może coś na słońce, na owady. Takie bardzo podstawowe rzeczy. <laughs> No dobra, to widzimy się jutro. Dla mnie będzie to tuż przed godziną 8.
No to dotarłem na dworzec w Celle i zaczynam wycieczkę. Miasto jest mi już znane, jest tutaj ładny zamek i bardzo śliczne stare miasto. Ale to jest tylko początek tej trasy. A jeśli się pytacie, dlaczego mam tą chustę pod kaskiem, po prostu no gąbki w tym kasku nie wyrabiają wchłaniać mi potu i potem mi on zlatuje później na oczy. Więc to jest taki dodatkowy wchłaniacz tego potu, żeby mi nie przeszkadzał za bardzo w czasie jazdy. Zbliżam się powoli do mojego pierwszego i w sumie najważniejszego celu podróży, do średniowiecznego klasztoru, o którym za chwilę może Wam troszkę opowiem, ale ten szlak no jest trochę ruchliwy, dlatego wybaczcie, nie nagrałem za dużo po drodze. A w ogóle widzieliście tą wioskę, która jakiś czas temu przejechałem, nagrałem ją w slow-mo. No i dotarłem do klasztoru, zaraz będę zwiedzać. Rower zostawiłem tutaj obok, a to jest cel, który przywiódł mnie w tę stronę. Zabytkowy klasztor, który ma ponoć bardzo ciekawe zabytki w środku. A to, co jest też interesujące w jego temacie, to że w czasach reformacji został on przekształcony na klasztor luterański i funkcjonuje on w ten sposób do dzisiaj. No to co, już po zwiedzaniu wstęp Do muzeum, gdzie widać te tapiserie, czyli takie dywany naścienne z wielkimi historiami, które zachowały się tutaj z czasów późnego średniowiecza, kosztuje 4 euro. Natomiast jeśli chcecie zobaczyć niesamowitą kaplicę, która jest ponoć jedynym miejscem z w pełni zachowaną dekoracją malarską z czasów gotyku, no to trzeba pójść na wizytę z oprowadzaniem, która kosztuje 9 euro. Wizyta zajmuje półtorej godziny, zwiedzanie muzeum trzeba policzyć no spokojnie pół godziny, jeśli chce się wysłuchać przynajmniej w takim zakresie podstawowym audioguide'a. Ale sądzę, że warto i jestem zadowolony. W międzyczasie troszkę zgłodniałem, więc teraz będę szukał jedzenia i skupiał się na dojechaniu dalej. No to zjadłem sobie grilla na obiad. Troszkę czasu się zasiedziałem, więc czas jechać dalej w południową Puszczę Luneburską. To jest tutaj park krajobrazowy taki. Ogólnie, jak widzicie za moimi plecami, to są krajobrazy bardzo podobne do Polski. To znaczy bory sosnowe. Bierze się to stąd, że tu są piaszczyste tereny. W czasie, kiedy wprowadzano tu intensywną uprawę leśną, to Dolna Saksonia weszła w orbitę wpływów pruskich, tak jak Polska. Stanowiliśmy sto kilkadziesiąt lat temu jedno państwo z tymi terenami. Dobra, tu się robią piachy. Się ciężko nagrywa. To potem coś nagram. Wiecie, ja jeżdżąc w taki świadomy sposób, w sensie, że wiem, gdzie jadę i dlaczego jadę, co chcę zobaczyć, w ten sposób dobrze poznaję okolice, w której mieszkam. Dlatego często wiem po pewnym czasie tyle, ile <laughs> potrafią nie wiedzieć nawet niektórzy lokalsi. Ale pomyślcie o tym też w troszkę inny sposób. W takich Niemczech bardzo dużo ludzi w sumie korzysta z opcji spędzania aktywnie czasu wolnego. Czy też aktywnie, czy też w terenie. Mają weekend, gdzieś jadą ludzie. Coś robią ze sobą. I to jest taka turystyka lokalna. I jeżeli dostatecznie dużo ludzi to robi, to to wpływa pozytywnie na lokalną gospodarkę, bo turystyka też jest pewną gałęzią gospodarki. To też jest pewien produkt, jaki na jaki wydajemy pieniądze. Tak więc jeżdżenie na rower, samochodem zwiedzanie, na pieszo, kajakiem, po prostu we własnym regionie, na takie jednodniowe wycieczki albo weekendowe wycieczki, to to jest pewnego rodzaju też, można powiedzieć, patriotyzm lokalny, ale też forma wspierania dobrobytu własnej okolicy, własnego kraju. Nie wiem, czy zauważyliście, ale w tych przebitkach na moje buty widać, że jeżdżę w takich koszykach. One są też nazywane czasem noskami. Może jest jeszcze jakaś inna nazwa. I to jest dosyć nietypowe. Dużo ludzi się dziwi, dlaczego ja tak robię. A ja mam ku temu bardzo konkretny powód. Wiem, dlaczego tak robię. Otóż jeśli się jedzie rowerem z nogami przymocowanymi w jakiś sposób do pedałów, najczęściej obecnie to się robi takimi butami, które się wczepiają, na przykład SPD, to efektywność naszego pedałowania jest dużo lepsza. Dzięki temu jedzie się łatwiej, szybciej, mniej męczy. I ja to lubię. Ale jeżdżenie w butach takich przyczepianych ma pewną wadę. Po pierwsze, trzeba kupować specjalnie te buty, a po drugie, te buty są niewygodne. Jeśli na przykład chcę sobie zrobić przerwę i pójść w teren. Bo czasami tak robię, że zostawiam rower na jakiś czas i idę pieszo. Zwiedzam coś, jakieś miasto, chodzę po nim albo chodzę po górach, po lesie, idę się wykąpać w jeziorze, rzece. No i buty SPD w tym są niepraktyczne, a nawet jeśli są jakieś fajne modele, no to zawsze trzeba wydawać na to dodatkową kasę. Więc ja już się nauczyłem jeździć w tych koszyczkach, bo wtedy mogę wziąć buty takie, jakie są mi wygodne, ale mam tą korzyść, że wspomaga ten koszyczek moją jazdę. No to już koniec mojej wycieczki, został powrót do domu. No nie będę Was już nudził przejazdem w pociągu, jest taki sam jak w drugą stronę. Pokażę Wam jeszcze bardzo fajną rzecz, miejsce, gdzie jest wagon dla rowerów. Jest oznaczony odpowiednio na tej trasie, na peronie. Super mi się to podoba. No i co? Trzymajcie się, do następnego.